Rankiem 5 sierpnia siły generała Reinefartha przy wsparciu pułku Dirlewangera rozpoczęły natarcie wzdłuż ulic Wolskiej i Górczewskiej, dochodząc wieczorem w rejon placu Kercelego. Przewadze technicznej wroga, wozom pancernym, artylerii i sztukasom, obrońcy Woli żołnierze ze zgrupowania podpułkownika Radosława, oddziałów obwodu majora Waligóry i plutonu AL przeciwstawić mogli jedynie męstwo. Posuwaniu się naprzód oddziałów niemieckich towarzyszyły bezprzykładne, masowe egzekucje ludności cywilnej. W krwawą sobotę 5 sierpnia na Woli zginęło ponad 20 tysięcy jej mieszkańców. Największym sukcesem powstańców stało się tego dnia opanowanie obozu koncentracyjnego zwanego Gęsiówką u zbiegu ulic Gęsiej, obecnie Anielewicza, i Smoczej. Uderzenie żołnierzy batalionu harcerskiego Armii Krajowej Zośka wsparły skutecznie dwa zdobyte uprzednio czołgi typu Pantera.
Decyzja o zaatakowaniu i zdobyciu Gęsiówki zapadła prawdopodobnie 4 sierpnia w czasie wizytacji naszych oddziałów zgrupowania Radosław przez generała Bora. Generał Bor dokładnie obejrzał, nawet z dosyć niebezpiecznych pozycji, ten teren i wtedy dał, powiadam prawdopodobnie, rozkaz do zdobycia Gęsiówki. Przygotowywaliśmy się 4 wieczorem, żeby wszystko było zgrane i skoordynowane, a sam atak nastąpił przed południem 5 sierpnia. Warunkiem powodzenia było użycie czołgu, co najmniej jednego. Dysponowaliśmy wtedy dwoma czołgami typu Pantera, 45-tonowymi, z bardzo dużym i dobrym zapasem amunicji artyleryjskiej, gdyż Parasol zdobył transport takiej amunicji do tych czołgów. Zresztą w czołgu zapas wynosił około 100 ładunków artyleryjskich, nie licząc innego wyposażenia, CKM-ów i tak dalej.
Atak przygotowany bardzo starannie obejmował frontalny atak przez nasze oddziały i plutony od strony części Gęsiówki, która już została zdobyta, a od czołg, którym go załodze ja byłem, musiał zaatakować Gęsiówkę niejako z boku, wywalając żelazną bramę, bo ten obóz nie był zwykłym obozem, był to obóz koncentracyjny, ale warowny. To znaczy bramy nie były ażurowe, tylko były metalowe, pełne, były zabezpieczone zasiekami z drutu kolczastego, były oczywiście bunkrami, a same wieżyczki strażnicze miały wielkość domu jednorodzinnego, domu mieszkalnego, były piętrowe, z pryczami, salami do spania dla załogi z łącznością telefoniczną. I oczywiście mur.
Z działa czołgu pokazał się obłoczek, a później rozległ się huk i w bunkier niemiecki uderzył nasz pocisk z czołgu. Z tym, że niektórzy koledzy jeszcze mówili, że Niemcy jak zobaczyli ten czołg, myśleli, że to odsiecz jest i krzyczeli nawet Panter, Panter, te głosy dochodziły nawet do nich. No i w tym momencie, kiedy ten czołg oddał strzał do nich, zaczęli uciekać.
Plutony, które atakowały, w tym pluton Felek, atakowały przez mur, po drabinach się wspinali. A myśmy wjechali przez bramę, wyrzucając z zawiasów, atakując całą masą czołgu i ostrzeliwaliśmy bunkry, niszcząc je ogniem artyleryjskim, i bunkry te po ostrzelaniu przez nas zostały zajmowane przez żołnierzy i oczyszczane z tych, którzy się poddawali, czy rannych, którzy tam jeszcze w środku leżeli.
Ruszyliśmy do natarcia, z tym, że przedtem jeszcze czołg ostrzelał wieżę Kościół Świętego Augustyna, ponieważ stamtąd był ostrzał. Dwa celne pociski uderzyły w tą wieżę. W tym czasie słyszeliśmy głośne hurra, hurra i batalion Zośka atakował bezpośrednio. Z tym, że atakowała kompania Giewonta, pluton Felek i część plutonu Alek. Biegła w naszą stronę Zosia Krasowska, sanitariuszka, dlatego że mieliśmy jednego rannego. Mój brat miał przestrzeloną stopę, ale nie zauważyła, że jest ostrzał jeszcze ze szpitala Świętej Zofii. Była ciężko ranna. Leżała od nas około 20 metrów na gruzie, ale no, żaden z nas nie miał odwagi, żeby podbiec do niej, bo plecami byśmy byli wystawieni na pociski niemieckie. W tym czasie nadbiegł od strony Gęsiówki Andrzej Morro, zorientował się szybko w sytuacji, błyskawicznie podbiegł do Zosi i przeniósł ją w bezpieczniejsze miejsce.
Celem głównym ataku na Gęsiówkę to było odbicie Polaków przebywających na terenie Pawiaka. Okazało się, że Polacy kilka dni czy dzień wcześniej, nie wiem dokładnie, zostali ewakuowani. Oswobodziliśmy grupę ponad 300 Żydów.
Myśmy wjechali na plac obozowy, że początkowo wydawało nam się pusty, a dopiero wylegli ci wszyscy więźniowie, kobiety w takich długich sukniach, wszyscy w paski, mężczyźni też w takich strojach w paski, w takich czapkach jak kucharskie, w takich specjalnych obozowych czapkach, ze straszną, euforyczną radością. Myśmy byli przerażeni tą radością, wydawała nam się taka nienormalna, ale potem zrozumieliśmy, że ta radość była w pełni uzasadniona, bo była nieprzytomna ta radość i z jednej strony klęczący, do których tam mówili: człowieku, nie klęcz, wstań z tych klęczek, do czego? A inni chowali dyskretnie ręce do tyłu, jak się zorientowali, że ktoś ich chce pocałować po rękach czy coś takiego, prawda, żeby takich rzeczy nie było.
My byliśmy szkoleni, wychowywani w duchu konwencji genewskich i haskich. W związku z tym dowódca naszego oddziału, porucznik Giewont, po zdjęciu już i obezwładnieniu SS-mana, który był ciężko ranny, w pierwszym rzędzie nakazał założyć mu opatrunek i zrobić z nim porządek. Sanitariuszki, mimo jakiegoś wewnętrznego sprzeciwu, zrobiły mu ten opatrunek.